No to cześć. Cieszę się niezmiernie, widzimy się po raz kolejny, jeszcze pewnie parę razy przed nami. Cieszę się, że Was widzę, Wy się cieszycie, że widzicie mnie, no i wszystko, świat się kręci, cudownie. Dzisiaj sprawdzamy Bakomę. Jogurty mają pyszne. Pytanie, czy stronę mają równie dobrą. Wspólnie posmakujemy, sprawdzimy. No i jeszcze mały disclaimer. Dzisiaj będziemy już przechodzić głęboko przez serwis, przejdziemy przez stronę główną. Chyba to trochę lepszy format, zobaczymy, dacie znać. Tymczasem wlatujemy sobie na stronę główną Bakomy. Jesteśmy. No i pierwsze wrażenie pewnie macie podobne. Dużo. Dużo rzeczy, dużo rzeczy w nawigacji. Nie wiem, czy wszystkie są konieczne, do przemyślenia. Kolejna sprawa, slider. Tych punktów na sliderze jest co najmniej mnóstwo. Szkoda jedynie, że przynajmniej jak na razie patrzę, to brak w nich C T A. No to po co są punkty na sliderze, jak nie mogę z tego poziomu nigdzie przejść dalej? Nie ma też strzałeczek do przełączania. Trochę można chyba złapać, a trochę nie można. Nie wiadomo, co się dzieje. Niemniej, no sami widzicie, chyba trochę to jest zbugowane. O, no, no, <laughs> jest trochę zbugowane. Idźmy dalej w takim razie. Mamy naszą historię. Pierwsze spostrzeżenie, no to myślę generalnie tym razem chyba sprawa jest dosyć prosta, bo będziecie mieli takie same obserwacje jak ja. No co widać patrząc tutaj? No widać to, że teksty są wybitnie małe. Wręcz nieczytelne, pokusiłbym się o stwierdzenie. Dodatkowo nie do końca wiadomo, jaki jest zamysł, no bo tutaj mamy po cztery linie tekstu, a tutaj mamy po jednej. No i pewnie dałoby się to zrobić nieco lepiej. Przerzuciło nas gdzieś na podstronę produktową, ale wracamy. O, pewnie dałoby się to zrobić nieco lepiej, no bo no rozumiem, że niektóre, te, niektóre rzeczy trudno jest przekazać w dwóch słowach. Niemniej pewnie w takim razie może te krótkie teksty dałoby się nieco wydłużyć i wszystko uspójnić na przykład do dwóch linii, do przemyślenia. Ogólnie to, że jest sekcja z historią, to całkiem spoko. Pytanie, czy ona jest na tyle ważna i na tyle sprzedażowa, żeby była w drugiej, druga w kolejności. Pewnie nie. Pewnie nie jest też jakoś turbo fancy U I-owo. No, no zbyt wiele tutaj się ciekawych rzeczy nie dzieje. Bakoma generalnie to jest potężny brand, nie? Myślę, że każdy go zna. I naprawdę, no ja się wychowałem na ich produktach, to jak już obracają takimi kwotami, to pewnie fajnie, żeby mieli stronę trochę lepszą niż książka, która się przewraca. Wjeżdżamy sobie w produkty. No ewidentnym patternem są wybitnie małe teksty. No muszę zbliżyć, żeby przeczytać. Absolutnie, no wiadomo, strona nie powinna zmuszać mnie do robienia czegokolwiek, szczególnie do czytania kontentu na tej stronie, no bo po to ona jest. Poza tym jakość zdjęcia nie powala. Lepsze, lepszej jakości jest pole w tle niż zdjęcia produktów. No a umówmy się, produkty są kluczem, najważniejsze. Idziemy dalej. Ewidentnie lubią osie czasu. To tutaj mieliśmy oś czasu, tutaj mamy oś czasu, więc wszystko jest na osi czasu. I znowu, jakość zdjęć nie najlepsza, a szkoda. Tutaj znowu mały tekst, no ale to jest tam jakoś, no to, to powiedzmy, że w miarę rozumiem. Nie do końca rozumiem za to, czemu tutaj jest, nie ma caps locka, a tutaj jest cały caps lock. Też nie do końca wiadomo, ale to nic, idźmy dalej.
Idźmy sobie dalej. Aktualności, no to całkiem normalne, poprawne. No tutaj nie można się do niczego przypruć. Z drugiej strony nic mi też czapki z głowy nie urywa, no bo to zwykłe aktualności. Kafle się obracają. No to, to taka fancy animacja. Z drugiej strony tutaj brak opisu aktualności, a tutaj jest skrótowy opis aktualności, a tutaj jest jeszcze z na końcu. To standardowy temat, chyba co filmik się przewija, że duża marka ma na końcu linii z jakieś spójniki. To wydaje mi się, że to jest sprawa z podstawówki, no ale wszyscy tak robią najwidoczniej. Poza tym mamy logosy, to wiadomo. No i creme de la creme całej, całej strony internetowej, to znaczy opis, albo raczej przedstawienie wszystkich produktów. No jest to co najmniej niefortunne. No za dużo tego tekstu, zdecydowanie za mało odstępy, za mało przestrzeni, za mało czystości. No czuję się przytłoczony. Jakoś sobie poradzę z tym, z tym uczuciem, ale czuję się przytłoczony. No i nie wiem nawet, w co kliknąć, a jakbym już miał czegoś szukać, to by mi się odechciało. No i co? Na koniec oczywiście odnośniki do landing page'y. Strona sprzed pięciu lat, więc no nie ma co być zbyt wymagającym. I tyle. Strona główna Bakomy raczej na minus niż na plus. Masa rzeczy do poprawy, ale przynajmniej chęci dobre są. Ale jak na stronie głównej było tak, no dobra, to sprawdzimy jeszcze te landing page, może tam będzie lepiej, kto wie, zobaczmy. A zatem mamy jogurt bio, sprawdzimy sobie jogurt bio i sprawdzimy sobie dodatkowo, powiedzmy, Bakome Men. No i dobra, zaczynamy od jogurtu bio. Mamy, mamy efekt paralaksy, że tak sobie podąża za nami, za scrollem, super sprawa. Nie do końca wiem, czemu po prostu zjeżdża w dół. No nie jest to jakoś wybitnie, wybitnie zaskakujące rozwiązanie. Ogólnie cała, cały ten landing raczej polega na tym, że, że trochę U I chyba odkrył efekt paralaksy i, i się nim bawi. Teraz na przykład zdecydowanie ten scroll jest za długi, nie? Pusty. Tutaj po prawej stronie widać scrolla. To ja sobie przejeżdżam tak naprawdę trzy przesunięcia palcem i dosłownie nic się nie dzieje, bo, bo te owocki już poleciały i tutaj jest pusta strona, lipa. Jedziemy dalej, pojawiają nam się ikonki. Ogólnie do, no bio, nie? Więc na pewno będą podkreślali to, że to jest bio. Dlatego jest czysta ziemia, dlatego krowy, dlatego certyfikaty. No rozumiem, że to są przedstawianie jakichś tam wartości, za którymi podąża marka, konkretnie ta marka, że bio. No nie jest to jednak jakoś szczególnie przekonujące, że jest czysta ziemia i krowy. No dla niektórych może się to liczyć, więc kumam, że to, to może dla kogoś innego się liczy, ale niemniej myślę, że i tak dałoby się to trochę ciekawiej przedstawić. Jakiś statement, tekst, tekstu dużo, jak to na stronie głównej, tak i tutaj, więc to chyba wyróżnik Bakomy. Idziemy sobie dalej. Ogólnie jest trochę mniej statycznie niż na stronie głównej. Tutaj faktycznie coś się rusza, były jakieś próby animacji. Ewidentnie landing był robiony po tej stronie głównej. No i spoko.
No nie, no tutaj to jest szał, nie? Tutaj też się ruszają jogurciki. Nie, ewidentny wniosek, landing jest bardziej interaktywny niż strona główna, to na plus. Certyfikat jakości, duży font, nie wiem, czy to tak musi zajmować. No ale dobra, no to jest landing page. Na koniec jest filmik. Filmiku nie będziemy analizowali, ale jest to fajnie, całkiem ciekawa sprawa. No i co? No i chciałbym się skontaktować. Mega mi się spodobał, jestem dystrybutorem, bardzo mi się spodobał jogurt bio, chcę się skontaktować, klikam sobie, zjeżdżam tę stronę, przeanalizowałem ją całą. Jestem tutaj, mówię dobra, skontaktuję się z nimi. I dzieje się tyle, że mnie podjeżdża do góry, a jak już mnie podjedzie do góry, no to ani nie ma numeru, ani nie ma adresu e-mail do skopiowania, a ja właśnie robię shortlistę dostawców jogurtów. No i nie do końca wiadomo, co się dzieje. Kliknąłem dalej, jak się kliknie kontakt, to przekierowuje do maila, bezpośrednio do poczty mailowej, konkretnie do aplikacji, co też nie jest najlepszym rozwiązaniem, bo ja może z niej nie korzystam i tyle. No ale dobra, patrzymy na drugi, patrzymy na Bakoma Men. No i tutaj to jest firmóweczka Bakomy. Tak jak było na stronie głównej, tak jest i tutaj. Masa tekstu, masa tekstu na foncie wielkości chyba sześć, co jest naprawdę wybitnie niefortunne. No nikt tego nie przeczyta, nie ma szans. Czarne, czarne tło, biały tekst i totalnie statyczny cały landing. Nie wiem, jakie są dane na temat tego, pewnie jakieś G A cztery czy, czy Clarity mają podpięte. Strzelam, że większość użytkowników po prostu wychodzi, bo mnie ten tekst przestraszył. I mi się odechciało czytać na temat Bakoma Men, tak jak zobaczyłem tutaj dosłownie taką, ogólnie się mówi ściana tekstu, ale to już nawet nie jest frazes, to dosłownie jest ściana tekstu, a nawet dwie ściany tekstu. No ja się od, od nich odbiłem, tak już chciałem jakoś to żartobliwie powiedzieć, odbiłem się od tych ścian tekstu, no i niestety o Bakoma Men nie poczytam. Cóż, no ponownie, podsumowując, myślę, że czapki z głów nie spadają. Na pewno landing Bakomy Bio jest lepszy niż landing Bakoma Men i strony głównej, w ogóle całej Bakomy. Cała Bakoma również raczej czapki nam z głów nie zwiała. Pewnie jest sporo rzeczy, które można jeszcze podnieść. No i, i tak jeszcze teraz sobie myśląc, wracając do tej Bakomy, tak sobie do Bakoma Men, jeszcze gdyby chcieć się do czegoś przypruć, jak już sobie chodziłem, a my wiadomo, no teraz przez cały filmik się prujemy, no to kontaktu brakuje, nie? Tak w ogóle. <laughs> To już chciałem, już chciałem gdzieś tam szukać sfinalizowania tego konkluzją, a jeszcze przydałoby się, jak już jestem tym dystrybutorem, chcę kupić Bakomę Bio, no to nie wiedziałem, jak się skontaktować, ale przynajmniej odnosiło do poczty, mojej aplikacji poczty. A tutaj nawet nie ma ani adresu e-mail, ani numeru telefonu, więc jeżeli już poświęcę te czterdzieści pięć minut na przeczytanie całej strony, całego tekstu, no to fajnie, przeczytam i tyle, bo nie będę mógł tego zamówić jako hurtownik, co oczywiście jest błędem, bo Bakomie zapewne zależy na tym, żeby kontrahenci ich produkty zamawiali. No ale dobra, nie ma co już wielce gadać. Jest co najmniej średnio, masa pól do poprawy i tyle. Z przyjemnością widziałem Was po raz kolejny, albo Wy widzieliście mnie po raz kolejny. Widzimy się następnym razem. Pozdrówki, cześć!